Uwaga, trzy, dwa, jeden i tak, mamy nowy update. Naprawdę jest nowy update. Mamy wszystko. Mamy e, domek nowy, mamy nowy pojazd, mamy domek kryminalisty. To jest domek kryminalisty, który ma tajną kryjóweczkę, także naprawdę jest super. I dodatkowo w bonusie sekret w sekrecie, który budzi nowe pytania. Ponieważ znamy większość sekretów, a tu się pojawia nagle nowy, który zupełnie coś innego znaczy i teraz to już ja nie wiem, jaka jest prawdziwa historia Brookhaven, ale naprawdę musicie to zobaczyć, ja wam to pokażę, a ty zostaw suba, lajka oraz e, na przykład, no nie wiem, napisz w komentarzu hashtag fignacon. Tak będzie najlepiej. Okej, to ja przechodzę do konkretów. Pierwszy pojaździk nowy, w zasadzie tylko jeden jest nowy, e, który to był e, gdzieś tutaj. Jest on bardzo całkiem ciekawy. Tutaj ma takie jakieś skrzyneczki, jakieś deseczki, rury. To jest bardziej na budowę, ale też się nadaje do tego domku, do którego jedziemy. Kryminalistą. To jest taki domek kryminalisty, taki przykrywka, że niby, że tam jest taki garaż, zaraz zresztą pokażę, a tak naprawdę pod ziemią znajduje się fajna baza. Tak więc naprawdę domek jest fajny, pokazuję i objaśniam. Garaż jak garaż. Nic szczególnego tutaj nie ma. Otwiera się tylko to, a poza tym to nic. Tutaj jest karteczka, która y, mówi, jak się dostać do sekretu w sekrecie. Ten pierwszy sekret to nie jest taki sekret, bo on w tym domku jest celowo. On nie ma związku z, y, no, z Markusem i tak dalej. Y, tu jest wyjście na dach i tu też nic szczególnego. Właśnie o to chodzi, żeby to miejsce wyglądało tak. Tutaj niby nic nie ma, o ogrzewanie. Ale jak się zrobi coś, co się kiedyś robiło w garażu, czyli pociągnie za miotłę, to się otwiera sekret. Czyli taki, no powiedzmy, że to sekret, no. Ale to jest naprawdę fajne, to mi się najbardziej spodobało, że tutaj y, to się podnosi góry, tylko gdyby to był pojazd, to by było trochę słabo. Ale tak poza tym to naprawdę y, fajne miejsce na kryjóweczkę, tutaj można sobie zamknąć i schron, kamery, wszystko. I tutaj mamy dopiero co zwiedzać. Proszę, komputer. Na razie średnio działa. Tutaj walizeczka. No jeszcze nie wybucha, ale może kiedyś.
Co tu dalej mamy? Karabiny. Tutaj ammo. Proszę, więcej ammo. Klatka nawet jest, jeju. Z kamerą? A, klatka nie ma kamery. No to tak trochę słabo, ale mamy jeszcze sejfik. I sejfik to jest najlepsza rzecz. Dobra, tutaj jest kamera, więc jak ktoś się włamie, to będzie można obserwować. I naprawdę to wszystko jest przefajne. Zobaczmy, co się stanie, jak się do niego włamiemy. Oj. Ojeju, nie, nie, nie wierzę w to. Dobra. Y, mina. Dobra. Wow, dobra, laserki się robią, czyli jak się w nie wejdzie, to się alarm włącza taki i ja wtedy wiem, że ktoś mi się włamał, okej. Dobra. To jest fajne, to też jest fajne, wszystko tu jest fajo, tylko brakuje tu łóżka, a poza tym to fajne. Okej, sekret, tak? Sekret. Ten sekret z laserami. Oczywiście są tam lasery. I on jest tutaj. Za tą ścianą. A więc, żeby tą ścianę otworzyć, trzeba nacisnąć guzik, który jest tutaj. Jak się go naciśnie, to się otwiera. Można go też nacisnąć, żeby zamknąć. I tutaj są lasery. Jak się w nie wejdzie, to się zrespi tutaj, ale ja odkryłem sposób. Jeśli się dobrze zrozumie karteczkę, tamtą na górze, to wywnioskuje się, że z pieniędzmi można przejść przez laser. Ja nie będę teraz mówił dlaczego z pieniędzmi, ale y, kto chce, może sobie przeczytać tę, tą kartkę, przetłumaczyć ją i, i się dowie. Okej, mamy tutaj tajną bazę agencji. A skąd wiem, że to agencji? Trzeba wziąć sobie ten papierek i kliknąć. Yy, oj. Ten przycisk i się pojawia tutaj agencji. Tak jest. Pojawia się tutaj agencji. Także pamiętajcie, żeby wziąć ten papierek, chociaż sam już nie wiem, czy to działa, czy nie, ale y, myślałem, że to bez papierka działa, a tu się okazało, że raz nie działa. Jest, jest też dźwięk, ale teraz go nie pokażę, żeby się system nie zwiesił, bo ostatnio coś szwankuje. Okej, jak się pojawiła agencja, pojawia się tutaj, że Grit i Fear. Grit i Fear to są dwie postacie w muzeum. To znaczy, że Grit i Fear, Grid był przywódcą agencji i siedział sobie tutaj, nawet jest jego zdjęcie. Zdjęcie, portret muzeum Grida jest właśnie jak siedzi sobie tutaj przy tym biurku. I to jest naprawdę fajne. Fear to jest e, pewnie jego żona, bo też jest w muzeum. Także to jest sekret, który budzi pytania. Poza tym agencji nie była do końca dobra, była bardziej kryminalna. Tak więc im chodziło tylko o kasę, ponieważ Markus był bardzo bogaty.
To myślę, że to jest oczywiście moja teoria. Wymyślili sobie coś takiego, żeby go złapać, bo on e, na pewno ma jakieś posiadłości duże, ale on im uciekł tajnym wynalazkiem, który oni próbują, e, nie chcę pożaru, który oni próbują z powrotem jakby zrobić, ale im się nie udaje i chcą mieć też ten wynalazek, żeby być najpotężniejsi. Teraz nawet nie wiadomo, gdzie wszyscy są, także naprawdę sporo się skomplikowało i to tyle, jeśli chodzi o sekret, tyle co nowego. Przeważnie może być więcej, no to dopiero początek. Ale tak, to jest sekret, o który mi chodziło, tutaj jest bardzo dużo i bardzo dużo jeszcze będzie. Okej. Właśnie ktoś obrobił sklep, także to już znak, że muszę kończyć. Krótki w miarę film, ale za to ile sekretów naraz pokazałem. No. Także to, co musisz zrobić, zasubskrybować. Po drugie, zasubskrybować również kanały, które polecam, oraz kanały, które uważasz, że powinny być zasubskrybowane przez ciebie. Ale to już twoja wolna wola. Ja cię tylko zachęcam. Po prostu, jeżeli ci się podobają te filmy, to zasubskrybuj. I możesz czytać posty. Może się czegoś ciekawego dowiesz. E, kanał e, Jamnik Avail M K M, e, jakoś tak, e, ma ciekawe rzeczy na temat prawdziwego życia. Jest też trochę o Robloxie, ale bardzo mało, bardzo malutko. Trochę jest zupełnie inny od mojego, ale o ciekawych rzeczach, także i ma zdecydowanie więcej subskrybentów. Ale ja tylko polecam. Tak samo e, kanał Baconika, chociaż on tam nic nie ma, ale i tak e, warto zasubskrybować. Także to tyle. A teraz się wyłączam. I nara!